Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie obejrzymy i skomentujemy program rozrywkowy pod nazwą Na ratunek 112. Jakoś tak dziwnie brzmiało powiedzenie w jednym zdaniu program rozrywkowy i Na ratunek 112. Jakby te dwie rzeczy się raczej nie łączą. Jak zawsze na początek oczywiście proszę Was o łapkę w górę i subskrypcję. Napiszcie mi w komentarzach coś miłego, na przykład, że jestem pięknym mężczyzną. Nie, naprawdę napiszcie to, potrzebuję. Mało osób w życiu mnie chwali. I już bez zbędnego przedłużania, zapraszam.
Był 10 stycznia 2017 roku. Tego dnia Marek Zieliński przyszedł do pracy wcześniej. Po drodze musiał minąć portiernię. Już wcześniej zdarzało mu się przychodzić do firmy poza godzinami pracy, ale tym razem coś go zaniepokoiło.
Zdziwiłem się, że na stróżówce nie było pana Władysława.
Najczęściej się dziwię, jak pan Władysław przychodzi trzeźwy do pracy. Natomiast jak dzisiaj go w ogóle w pracy nie było, to zszokowany byłem.
Bardzo obowiązkowym pracownikiem i praktycznie nigdy się nie zdarzało, żeby opuścił swoje miejsce pracy.
Albo tak się panu tylko wydaje, że się nie zdarzało, że opuszczał miejsce pracy. <laughs> Umówmy się, jak ja bym pracował na stróżówce, to jakby tylko ostatnia osoba wychodziła z biurowca, to ja bym się zwijał do domciu. Albo lepiej, przecież na tej stróżówce z reguły nie widać, co się robi, no nie? To bym sobie taki mały telewizorek przenośny kupił i podłączył PlayStation 5 do niego. Ludzie by w tym budynku nie byli zbyt bezpieczni, jak ja bym był tym ochroniarzem.
Zobaczyłem nieprzytomnego i związanego ochroniarza. Nagle usłyszałem głosy dobiegające z kantoru. Dwóch mężczyzn kłóciło się między sobą.
Panie Władysławie, panu nic nie jest, panie Władysławie! O, panie Piotrze! Nie, nie, ja tak sobie odpoczywam, tak związany, tylko spokojnie.
Domyśliłem się, że to sprawca napadu. No ale nie mogłem tak zostawić pana Władysława.
Mężczyzna zdawał sobie sprawę z powagi sytuacji i był zaniepokojony stanem ochroniarza. Postanowił zadzwonić na numer 112. Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego zgłoszenie odebrał operator Piotr Szacki.
Jak ja byłbym reżyserem tego programu, znaczy nigdy nie będę, ale jakbym był, to by zadzwonili na ten numer alarmowy 112, a tam operator też leży związany. Napady w całym kraju nagle, w tym samym czasie.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator 28, w czym mogę pomóc?
Halo, potrzebuję pomocy.
Halo, może pan mówić troszkę głośniej?
Prawdopodobnie był napad. Napastnicy są dalej w biurze.
Proszę podać adres.
To jest ulica Wolnicka 3.
Halo, prawdopodobnie był napad. Napastnicy są pewnie nadal w biurze, dlatego zostałem w tym biurze zamiast uciekać. Jestem wyjątkowo głupią osobą.
Ilu jest napastników?
Słyszę dwa głosy. Żaden z nich na pewno nie należy do właściciela kantoru.
Panie operatorze, nieważne, proszę nie wzywać policji. Napastników jest tylko dwóch, a ja oglądam ostatnio Kevina samego w domu. To ja sobie poradzę z nimi, proszę pana, spokojnie. Wystarczy, że klamkę od drzwi ogniem nagrzeję i ręce sobie poparzą.
Na lodzie się poślizgnął. Więc spokojnie, ja sobie poradzę.
Dobrze, proszę zachować ostrożność. Świadek zdarzenia był zagrożony i w pierwszej kolejności musiałem zadbać o jego bezpieczeństwo i ustalić, czy nikt do tej pory nie ucierpiał.
Ja nie chcę w tej sytuacji udawać inteligencika, ale czy pan operator nie zapewniłby im bezpieczeństwa, mówiąc po prostu do słuchawki: proszę stamtąd wyjść! Proszę uciekać! E?
Jest pan tam sam?
Jest ze mną ranny.
I ochroniarz.
Czy mężczyzna jest przytomny?
Nie, proszę.
On jest nieprzytomny i ma ranę głowy.
Zatem była co najmniej jedna ofiara napadu, a moim zadaniem było zadbać, żeby nie było ich więcej. Dlatego musiałem nakłonić świadka zdarzenia, żeby udał się jak najszybciej w bezpieczne miejsce. Że teraz proszę zostawić poszkodowanego i wyjść z budynku.
Jak to zostawić?
Proszę pana, ja nie mogę pana narażać na niebezpieczeństwo.
Proszę z powrotem go związać i wyjść z budynku. On jest na straty spisany.
Proszę pana, ja nie zostawię pana Władka samego tutaj. Ja zostaję na własną odpowiedzialność.
Dobrze, policja już tam jedzie, również wysyłam karetkę. Świadek nie zamierzał się ruszyć z miejsca zdarzenia. To było bardzo niebezpieczne. Ale mój rozmówca był zdeterminowany. Skoro zdecydował się zostać z poszkodowanym mężczyzną, musiałem mu udzielić informacji, jak pomóc poszkodowanemu.
Widzi pan, panie Władku, po co było być tak rzetelnym pracownikiem i codziennie przychodzić do pracy? Ominąłby pan dzisiejszy dzień, to by się nic z tego nie wydarzyło, tak? Nie byłby pan poszkodowany.
Proszę sprawdzić, czy poszkodowany oddycha.
Ale w jaki sposób?
Proszę najpierw go położyć na plecach.
Tak, odwróciłem.
Teraz proszę przyłożyć ucho do jego ust i posłuchać, czy jest oddech.
Bardzo słabo, ale oddycha.
Oddycha, super. No to teraz proszę opuścić budynek.
Oddycha? Oddycha. To teraz pan wypierdzielaj stamtąd! A inna wersja wydarzeń? Oddycha? Nie oddycha? To pan wypierdziela stamtąd!
Wiedzieliśmy o ranie głowy, jednak nie wiedzieliśmy, czy rana powstała na skutek postrzału, czy też innego urazu. Musieliśmy być przygotowani na każdą ewentualność.
Słyszy pan napastników?
Mówiłem ci, tutaj jest za małe, nie damy rady tym otworzyć.
Poczekaj chwilę, ten sejf zaraz puści.
Ach tak, profesjonalni złodzieje. Mua! Przecież każdy wie, że profesjonalnego złodzieja można poznać po tym, że w trakcie napadu stają sobie na korytarzu, przez 2 minuty dyskutują o tym, czy powinni otwierać ten sejf, czy nie. Aha.
Jesteśmy tu już 15 minut, jak zaraz psy przyjadą.
Nie przyjadą żadne psy. Kto ci tu zadzwoni? On jest związany.
Dobra, wracajmy, to pomyślimy.
Są w kantorze. Próbują otworzyć sejf.
Czy oni mogą pana zauważyć?
Kiedy włamywacze wyszli z kantoru, zdałem sobie sprawę, że w każdym momencie mogą mnie zauważyć. Znalazłem się w potrzasku. Bałem się, że zrobią ze mną to samo, co zrobili z ochroniarzem.
Widziałem ich.
Dobrze, proszę się teraz dobrze schować.
Nie, ja poczekam na przyjazd karetki pogotowia.
No jak pan uważa. Dobrze, proszę sprawdzić, czy ma jeszcze oddech.
Klatka się nie porusza, proszę pana, on nie oddycha. Co mam robić?
To była bardzo zła informacja. Poszkodowany przestał oddychać i natychmiast trzeba było rozpocząć reanimację. Przy czym cały czas istniało ryzyko, że napastnicy wyjdą i zobaczą pana Marka niosącego pomoc. Trzeba reanimować.
Tylko sobie włożę zestaw głośno mówiący. Bluetooth. Już.
Lewa dłoń na prawą, zapleść palce i ułożyć je na środku klatki piersiowej poszkodowanego.
Już.
I teraz 30 uciśnięć. Na prostych rękach, dynamicznie, zdecydowanie.
Umarł!
Reanimując, bałem się, że bandyci usłyszą mnie i zrobią mi krzywdę. Ale nie mogłem tak zostawić pana Władka. Opowiadał mi, że niedawno urodziła mu się wnuczka i jeszcze nie zdążył jej zobaczyć. Bardzo chciałem, żeby spotkał się z dzieckiem swojej córki.
Smutny pan reżyser, który stwierdził nagle, że no oglądającym nie będzie zależało na tym, żeby ten pan Władek przeżył. O, to wymyślimy, że on teraz wnuczkę ma, której jeszcze nie widział na oczy. To wtedy oglądający będą chcieli, żeby przeżył jednak. Ja to jednak jestem wirtuoz kina. Jeszcze powiedzcie, że po tym wypadku pan Władek zmieni swoje całe życie i jednak postanowi pogodzić się ze swoją córką i zobaczyć swoją wnuczkę. Wow! Za dużo dobrych filmów się naoglądałem, bo teraz takie rzeczy mnie po prostu męczą.
Zaczął oddychać.
Świetnie.
Kiedy zauważyłem przed sobą bandytów, uzmysłowiłem sobie, w jakiej beznadziejnej sytuacji się znalazłem. Jeden z nich wyjął ogromny łom i bałem się, że mnie nim zaatakuje.
Mnie zauważyli.
Dawaj mi.
Proszę uciekać.
Nie mogę, nie mam gdzie.
Dawaj. Ty, zadzwonił chyba na psy.
Halo, jest pan tam?
Niech pan się odezwie. Oni pana słyszą, niech się pan odezwie, jest pana głośno mówiącym.
Halo, tutaj operator 112. Ten człowiek właśnie przywrócił ochroniarzowi czynności życiowe.
Jezu, pan jakiś głupi, że pan się przyznaje, że jest operatorem 112? Przecież oni teraz tego świadka zabiją, no! Jakby pan miał trochę pomyślunku, to by pan powiedział: tak, tak, tutaj pizza na wypasie, pan zamawiał dużą podwójną pepperoni, tak? Głupi ludzie, głupi!
Gdyby nie on, odpowiadalibyście za morderstwo. Lepiej mu nic nie róbcie.
Tak mocno tego dziadka nie uderzyliśmy.
A, tak mocno go nie uderzyliśmy. To jest dobry argument, naprawdę. Zadziała na pewno w sądzie. Równie dobrze mogliby powiedzieć, no może i go zabiliśmy, ale wcale tak mocno nie uderzyliśmy go. To jest nie nasza wina. To jest jego wina, że miał taką miękką czaszkę.
Jedyne, co mogłem zrobić, to wyjaśnić im szczerze całą sytuację i pokazać im, że nie ma sensu go krzywdzić. Powtarzam, on może w każdej chwili stracić oddech. Pozwólcie temu mężczyźnie dopilnować, żeby to się nie stało. On jest waszą ostatnią deską ratunku. Weźcie to pod uwagę.
Zajmij się nim tutaj, rozumiesz? Dawaj, spierdzielamy, bo zaraz będzie policja.
Jest policja. Właśnie ich złapali.
Okej, pogotowie zaraz tam też będzie. Świadek zdarzenia był co prawda bezpieczny, ale cały czas pozostała kwestia poszkodowanego ochroniarza. Ale wtedy to już wszystko było tylko i wyłącznie w rękach ratowników medycznych.
O, capisco.
Włamywacze nie zdążyli uciec. Zabrakło im czasu. Dzięki szybkiemu telefonowi świadka zdarzenia mogliśmy ująć tych mężczyzn na gorącym uczynku.
Tak naprawdę to nie dzięki szybkiemu telefonowi, tylko dzięki temu, że włamywacze postanowili na 5 minut się zatrzymać i podyskutować na korytarzu na temat tego, czy powinni otwierać safe. Umówmy się, jakbyśmy my byli włamywaczami, to raczej takie rzeczy byśmy przedyskutowali przed napadem, a nie w trakcie napadu. Normalnie La Casa del Papel, dom z papieru.
Dzień dobry, co się stało? Słyszy mnie pan? Proszę otworzyć oczy.
Co tutaj się wydarzyło?
Przyszedłem do pracy, on już był nieprzytomny, tutaj leżał. Potem stracił oddech, musiałem go reanimować. Ten oddech odzyskał i coś mu się w głowie stało, chyba go tutaj bandyci łomem uderzyli.
Słabo wyczuwalny oddech.
Duża rana głowy jest. Musiał mocno oberwać. Saturacja?
94% saturacji, 54 tętna.
Dobra, Ola, pomóż mi z opatrunkiem. Dobra, daj deskę. Dobra. No, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa.
Podłóż maksymalnie pod plecy, maksymalnie ile się tylko da. Daj monitor. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jest. Mężczyznę trzeba było szybko przewieźć do szpitala w celu wykonania tomografii komputerowej głowy, aby wykluczyć powikłania związane z urazem.
Mężczyznę trzeba było szybko przewieźć do szpitala. Dlatego teraz stoję przed karetką i o tym opowiadam. O fuck, trzeba jechać!
W szpitalu poszkodowany odzyskał przytomność. Wykonaliśmy tomografię głowy, która wykazała wstrząsienie mózgu. Aby wykluczyć powikłania tego urazu, poszkodowany musiał zostać w szpitalu na obserwacji.
Obaj włamywacze zostali ujęci na gorącym uczynku, więc nie mieli za wiele argumentów do obrony. Zeznali, że uderzyli ochroniarza tępym narzędziem. Pomysł podsunął im sam ochroniarz. Okazało się, że kiedyś rozmawiali z nim w pubie i gdy dowiedzieli się, że zaplecza kantoru pilnuje tylko jeden emeryt, postanowili dokonać napadu.
Minęły 3 miesiące. Pan Władysław wrócił do pracy. Zrozumiał, jak bardzo trzeba uważać, co mówi się obcym osobom.
Minęły 2 miesiące.
Minęły 3 miesiące.
2 miesiące.
3 miesiące.
2 miesiące. Pan Władysław wrócił do pracy. W szpitalu zebrali te resztki mózgu z podłogi i wsadzili z powrotem. No i pan Władek jak nowy.
Cieszę się, że panu Władysławowi nic się nie stało. Ale gdyby nie operator Centrum Powiadamiania Ratunkowego, który dokładnie wytłumaczył mi, co mam robić, to cała sytuacja nie skończyłaby się tak dobrze.
Popełniłem błąd, niestety. Gadałem dookoła wszystkim, co mi ślina na język przyniosła. Mówiłem, że jestem jedynym ochroniarzem w tym budynku. Tego nie można robić, bo nigdy nie wiadomo, z kim się ma do czynienia.
Przez moją głupotę moja wnuczka nigdy nie poznałaby swojego dziadka.
A tak wnuczka nareszcie pozna swojego dziadka i pan Władysław swoje życie odmienił. Wow! No naprawdę, będę zaraz żygał. To jest po prostu lazy writing. Ludziom się nie chciało sensownie kończyć tego odcinka, więc po prostu napisali happy end. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum. Trochę zawiedziony jestem, dzisiejszy odcinek nie był top notch. Jak zawsze, koniec proszę oczywiście o łapkę w górę i subskrypcję. I widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Czołem!